Dobra, wszystko fajnie działa. Drzwi musiałbym sobie zamknąć, ale mi się nie chce. Albo zamknę. Co to myśli Rafiego? O Jezus! O, dobra. Event. Oczywiście ja z opóźnieniem się kapłem. Czyli dzisiaj 21. Gdzie event się zaczął 19. Na szczęście to jest event, który nie wymaga chodzenia do arcade'a, więc wchodzicie w... nie tu, Prestiża. Repayable. I farmicie. Oczywiście ja sobie też na niego teraz pójdę, bo lubię ten event. Oczywiście, że pójdę do normala, żeby się nie wnerwiać. Tak. Jakiś power rate musi być. Żartuję. Oczywiście trochę chyba to zajmie. Aż coś powbija. Oczywiście właśnie, jaki to set polecasz? Nie polecasz nic. Warning upon using the elevator your party will be locked. To było dwutierów, dwudeptówka z tego co pamiętam. Oh. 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 Zmieniliście event. Kiedyś było tylko dwa depty. Chodziło się do Obsidian Nexusa i się wszło do... Nie do Decaptor, tylko do... Grasping. A tak byłoby dobrze. Tak. Nie wiem, ciach, po ciach. Ciach, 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 ciach. I oczywiście żadna osoba chyba o tej godzinie nie ma zamiaru siedzieć. <sighs> Copper Bishop, musiałbym pójść wyfarmić.
A, masakra, serio. Chcesz coś nagrać, nagle ludzi nie ma. Poczekajcie, ja zrobię kata po prostu, żeby nie marnować czasu. Poczekam party. Dobra, w końcu się kogoś udało dorwać. Czyli chyba widzę, że event do solowania, <laughs> bo do dwóch osób. Trochę lipa, bo crashuje często ludzi. Nie wiedziałem, <clears throat> że robili aż takie horrendalne zmiany. O, pozmieniali. Dobra, Slendermanowy otoczka. Znaczy ten event jest fajny właśnie, mi się on strasznie podoba. Dobra. Przeskoczyłem, wreszcie czego chyba sobie zatrzymaliście. Co jest? Okej. Dobrze, że ten event jest powtarzany, bo jest strasznie krótki. Friendly Way. O no, arena.
<clears throat> A, sleep. Nie wiedziałem, że ma sleep. Powder. Powiem wam tak, jeżeli chodzi o mój postęp robienia Valkyrii na Fire Resist, to chyba nie wyjdzie, tak jak myślałem. Nie chcę siąść. No to jest ten problem. Kurde, już się wywalam, serio. No kurwa. Z tego co widziałem, to ceny są niezbyt fajne. <clears throat> Najgorsze jest to właśnie, że mam ten low resist na pancerze i na hełmie i trochę tak lipa, bo chciałbym medium dorwać, no bo high. Że to będzie problematyczne, więc dlatego sobie tu powinienem wywernę wyekspić, ale wiwer... Okay. Ach. Widzę, że to będę musiał katować, widzę. Dobra to. No nie, 5 minut. Nie. I tak szybko idzie, bo jesteśmy we dwójkę na łatwym. Dobrze, że mam <laughs> pancerz na fiendy. Więc mam odrobinę łatwiej. Jeśli chodzi o damage.
No byłoby super, jakby Vitapody by wypadły, jakiekolwiek. Nie obrazimy się normalnie. Chociaż raz. Spoko, że właśnie mam... Znaczy mam, mogą ulepszyć szczerze Walkyrię. Dajcie Vitapody. O. Shining Fire Crystal. Co? Shiny Fire Crystal. Dobrze przeczytałem. Problematyczne jest to właśnie, że... No dobra, padnij. Dobrze, że nie ma pit bossów. Tutaj. O! <laughs> Zostałem zmeltowany! <laughs> Not good.
Noż. No, damage per tick się przyda. Bardziej niż sleep, bo no tam sleep byłby spoko, ale łączenie mobów na parę sekund to też jest głupi pomysł. Ale face tankowanie jest pojebane tego czegoś. Ah, goddammit. Fuck. <laughs> Weź użyj pilsa. Na 10 na kolce. <laughs> Be like me. Dobra, idziemy dalej. Dobra. Tu widzę ok. Najgorsze jest to, że nie jestem pewien, ile tokenów jesteśmy w stanie teraz wyfarmić z tego eventu, bo to trochę tak zmieniony jest, bo ja pamiętam, że był jeden debt, który był losowo. Kurwa, kolejny, no nie. Arena. Arena. Powiedzcie, że jeszcze undeady. Venomous Fang. Oh. Dobra, Venomous Fang, tak?
Ach. To jest ten problem, że szczerze lepsze to Valkyrie. I head bonus. I dobra. Z hammerem czy kuźwa biegać z mieczem? Większy damage na undeadów przy okazji. Dobra. Ja wznowię nagrywanie, gdy będą undeady. W momencie event, bo tak to jest bez sensu bieganie. O, nareszcie w końcu trafiłem na ten event. Nowy room. O, to jest najgorsze. A, to super. Najgorsze jest to, to jest strasznie dużo skarabeuszy. Dobra, to trzeba się odnaleźć. Czujcie się jak w Slendermanie. Najgorsze jest to, że on poszukuje nas i chyba go zaraz słyszę. W dupę. Jest u mnie. U mnie jest. Ja po cholerę te nagrobki niszczę, to trzeba odnajdywać dusze, które będą uciekały. O, widzę go. Nie tutaj. Ja pierdzielę. Słyszę go. To się tak dziwnie wspomnę, że to szok, a tutaj możemy spędzić nawet godziny. Na innym ranie. I przestań niszczyć te skarabeusze, no cholera jasna. No nie, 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 no co to kurwa jest? Są. Ty.
Jeden jest. Drugi. Gdzieś uciekł jeden. No, będzie do niego. A raczej trzeba te grube rozwalać. Ach. Im więcej duchów rotujemy, tym więcej dostajemy. No, dostajemy. No nie, no kurwa. Noż. Czemu to muszę być śnieżną obecnie? Nie wiem, jakby to nie mogło być, nie wiem, z Fire albo lepiej nie z Fire. No nie, musiał przyjść do mnie. Menel. W dupę! No nie! O, masakra i oczywiście muszę kichać w tym momencie, co nie? O, znalazł. Światło ponoć chyba go odstrasza, nie jestem pewien. Chyba. Tak, światło go odstrasza. Dobra, czy mam wyjście? Też jest spoko. A, Elemental jest na was. Okej, czyli trzeba tu Avengera jak najszybciej zrobić na 5. Albo broń palną jakąś przynieść. Next. Ale ogólnie wiecie, no, fiendy, undeady.
Lepiej mieć zbroję na full shadow. Broń elemental. Please. Ach, masakra. No i cały czas powtarzacie misję, powtarzacie, powtarzacie, powtarzacie i dymacie to coś, dymacie, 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 dymacie. Usłyszałem. Znaczy ja dużo strasznie dużo minąłem tych grobowców, bo słyszę hentajce i to mi się nie podoba. Czyżby to był Hydroid? Let the god be praised. That it will be not be Hydroid. No nie! Fuck. Dobra. Stanę. O. Somebody's here. Takie. Jak to było? Kurde. Kuźwa, jak to gadał ten gałgan z tej zdawnionej gry? O. Get ready for surprise. Albo tak jak Raynor w tym w zwiastunie do Heroes of the Storm. Come out, come out, wherever you are. Znaczy to chodzi o come out, come out, where you are. Nie wiecie, o co mi chodzi. Że ten boss powinien jakoś gadać właśnie, a on tak. Słyszycie? Slender wypierdalaj ode mnie.
Najgorsze jest to, że łazi chyba się mnoży się na ilość graczy, z tego co pamiętam. To jest problematyczne. Ale jego broń jest ono. Leave me, leave me, leave me, leave me alone. Łak. To skubany Johnny Jobany. Ale on na pewno te duchy uciekać od niego tak szczerze, bo to... Kurde. Kuźwa, on przyspiesza. Sobie. Tupę. O, poczekaj, że poleciał. Au. A, nie. Idź sobie. Dobra, wiecie, to jest... Jak najwięcej się tego zajdzie, to będzie ok. Widzę, że znowu mnie kutafon goni. Kurde, mi nie da spokoju.
Teraz chowam się do światła. Dobra, wiecie, o co chodzi, nie? Chodzicie, zbieracie, tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Ja zrobię kata i zobaczycie, co można sobie kupić, dobra? Dobra, jesteśmy w końcu w pokoju. A, to mamy już wszystkich knightów, co zostali pozabijani. Dobra. Ile tego zabrałem? 90 z nim. A, najgorsze jest to, że to jest tak drogie. Widzicie, o co chodzi. Tak drogie. No ale dobra, no trzeba farmić, bo to jest powtarzalne, więc to też jest spoko. Dobra, no, to byłoby na tyle. No, myśmy zebrali 90, tutaj on już sporo widzę to farmi. Albo on, ona. No. Nie wiem, jak to wyszło długie, ale wiecie co i jak. Musicie trafić na platu, łazić, groby sprawdzać i mieć coś na Shadow Elemental. Tyle, tyle. Cześć.